Zachęcam do obejrzenia filmu pokazującego aktualną sytuację podczas rewitalizacji linii kolejowej dwieście osiemdziesiąt pięć. W tym miejscu znajdował się były przystanek Wrocław Wojszyce. Był tam budynek dworca z magazynem, dwa perony i dwa tory zasadnicze. Zbliżamy się do przejazdu przez ulicę Zwycięską. W tym miejscu powstaje nowy przystanek osobowy. Kiedyś na stacji Wrocław Klecina układ torów był dość mocno rozbudowany. Na stacji znajdowały się dwa perony, plac ładunkowy, rampa boczno-czołowa oraz dwie nastawnie. Układ torowy składał się z dwóch torów głównych, dwóch torów bocznych, czterech ładunkowych oraz trzech do obsługi pobliskiej cukrowni. W kolejnym odcinku zobaczymy, jak wygląda sytuacja na odcinku Bielany Wrocławskie – Kobierzyce.